Ale gonicie, czy co?
Podpaliłem dziada. Ty, powaliłem go!
No, ten się świetnie tam bawi.
Jeszcze się kopci.
Ja się...
Dobra, synchronizacja audio zaliczona. Ja cię wpuszczę trochę wcześniej do mapy, nie będziesz musiała ślęczeć tyle minut. Myślę, że cię wpuszczę za jakieś trzy minuty, trzy i pół.
Mhm, dobra.
A więc, drodzy widzowie, jak licznik zejdzie powiedzmy do siedmiu minut, wpuścimy Ewę. Bo ja mogę przyspieszyć odliczanie. Zobaczymy, jak to nagrywanie z dwóch kamer wyjdzie. Dwie minuty. No, węgielek.
Po co ci? Zostaw to.
<laughs> No, ja zamie...
Ale do, ty, ale dobre na zatrucia. <laughs>
Ta. Gdzie indziej. Wezmę trochę kamieni, żeby było czym rzucać do Darkwalkera. Dobra, pozbieramy tych rzeczy trochę. Będę zbierał też e, same pałki też, z racji, że nie będzie za bardzo czasu na zabawę w robienie podpałek. No, jest kolejny węgiel. Minuta. Kurde, już tyle mgły osiadło.
O, nie to.
Pół minuty.
Nie! <laughs>
Co tam robisz? A to dowiemy się. Widok z kamery. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wpuszczamy. Co, idziesz już?
Idę już.
<laughs>
W którą stronę?
A masz, powinnaś mieć ten, powinnaś mieć teraz fajniejszy licznik, bardziej widoczny.
O, dobra, coś załapałam. Namierzanie, G P S.
A, zajrzymy tu na szybko.
Może się smykniemy na czas.
A ja się zabiję, jak sobie zeskoczę z górki?
Nie, właśnie to możesz wykorzystywać. Tylko patrz na swoje staty, bo czasami się gliczują i spadają. Jak widzisz, że spadają ci staty, to znaczy, że nie jesteś nieśmiertelna. Ale wtedy możesz sobie wcisnąć F jeden i w konsoli wpisać God, bo, bo i tak ma być Dark Walker przecież nieśmiertelny. Więc to dopuścimy. O, lepsza jakość. Na tym etapie to wszystko wezmę. Oj.
Pędzę, lecę.
Słyszę te dźwięki.
Nadchodzą.
Piłka?
Niby on biega, ale jakoś tak zbiega?
Widzę tam osełkę, ale czy będzie na to, czy na to czas? Dobra. Wiejemy. Czyli jednak słychać kierunek, z którego Dark Walker nadchodzi.
To niedobrze, bardzo <laughs> niedobrze.
<laughs>
<laughs> Nie bój się.
Czyżby już była... O, już słyszę tuptanie.
Niemożliwe.
Czyżby ścięła? Mam nadzieję, że nie ścięła, bo... Ej, strasznie jest. <laughs>
<laughs> Nie, tam.
Już rozumiem twój poprzedni lęk.
<laughs> Strach?
<laughs>
Jest strasznie, wierz mi.
Oj, ktoś już uderza w klawisze na pianinie.
<laughs> Jakaś Grażyna gra.
<laughs>
<laughs>
No boskie, ja mam nadzieję, że ja dobrze idę.
Ja też. Co ty się oddalasz? Zaczyna mnie to martwić.
Tuptuś idzie.
Ej, nie wiem. Ej, nie wejdę już. Gdzie ty uciekasz? Kurde, alpinista.
<laughs> Jest problem, bo kontener z ciuchami jest na szczycie. A na to raczej czasu nie będzie.
A, on nie skacze. Zapomniałam. <laughs> Mógłby zacząć skakać. Ale się ciemno zrobiło. I ja się zaczynam bać.
Tak, muszę wiedzieć skąd ja... Skąd ja przylazłem. Nie dać się zwariować. O, jakiś bug. Ja mogłem, kurczę, po, poprzycinać te kontenery w zasadzie, póki ogień jeszcze się pali. A, zaryzykujmy. Może będzie warto. Kolejna piłka. Jakieś zapasy się przydadzą.
Well, if this is any good to eat.
Pewnie wszystko przeżeramy. Wow, ile tego tu było. O, bardzo dobrze, nie trzeba będzie się bawić w produkcję wody. Ding, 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 ding. <laughs> Aż za nie mówiłem.
No, ja też jakieś dziwne dźwięki zaczęłam słyszeć. Zaczęłam się sama siebie bać.
<laughs> Tylko w lustro nie popatrz.
<laughs> No nie, to już by było. <laughs> Zawał. Powiem ci szczerze, że ja to nie wiem, gdzie za bardzo jestem. Naskakałam się na tych skałach.
<laughs> Ja się znowu nabrałem chyba na to samo, co ostatnio. Dokładnie. Oj. <laughs> Nawet jelonki wpadły w panikę.
A, flankuje mnie z prawej menda.
<laughs> Gdzie ja?
Go away! Nie mogę biec. Nie, nie, nie. Du, du, du. Ta cholerna mgła, człowiek nic nie widzi. Nie wiem, gdzie w ogóle, jak ja mogłem zatoczyć tak koło. Nawet nie wiem, jak to zrobiłem.
Ja też, ja w ogóle nie wiem, gdzie ja jestem, <laughs> ale też czekaj. Gdzie uciekasz?
<laughs>
<laughs> Daj spokój, to przeznaczenie.
W zasadzie jakby, jakby mgłę wyłączyli, to byłoby całkiem spoko. Ile jest procent mgły? O, czterdzieści prawie procent. Nie wiem, nie widzę po prostu. Nie mam pojęcia, gdzie ja jestem.
To bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ja się zaraz połamię, skacząc tutaj. O, już coś popsułem. O nie. Rany boskie, idź stąd będą.
Słyszysz mnie?
Słyszę cię. O, ale się połamałem.
<laughs> O, jak dobrze. Oj. Chodź, uleczę cię.
Nie wątpię. O nie. Jestem totalnie zagubiony. Jestem koło silnika, to już jest źle.
A, ja tam przechodziłam już.
Dalej tempo. Ona się złości.
Ja <laughs> nie widzę cię. Juhu.
Dobra, spróbujemy inną taktykę. Totalnie się pogubiłem.
Byłobyś koło tego silnika. Aha. <laughs>
Mhm.
Poszukajmy śladów.
Może, może spróbujemy tak.
<laughs>
No nie, teraz ta po śladach mnie szuka.
<chuckles> Ale ja nie widzę twoich śladów.
Powinnaś widzieć.
No właśnie, aha.
Może nie jesteś do końca tam, gdzie trzeba.
Nie no, zbliżam się do siebie, ale nie, nie ma, nie ma. Co, chodziłeś po tej linie?
E, może?
<laughs> Po tej linie? Tu, tu, tu.
Cicho bądź.
<laughs> Czekaj tam przy linie. Wyleczę ci nogę.
No.
<laughs> No i dobrze, że się męczę. Patrz, no nie ma twoich śladów. Oni były. Oszustwo.
Ale się kurde ciemno robi. Ja w ogóle nie... Nie wiem, o co kaman już. O, shit. No to w takim wypadku nie ma <laughs> bardzo wyjścia. <laughs> Chodu. No nie żarty, że mnie... Mnie totalnie odetnie. Gdyby nie ta mgła, gdyby nie ta mgła. No dobra, spróbujmy tak.
Jakieś taktyki tam. Co ty tam <laughs> robisz? Lepiej się przyznaj.
<laughs> Nie mamy sił, nie za dużo. Nie ma więcej kawy? Jest.
O, ale ja ślady zostawiam.
No, ale ja też widziałem swoje. O nie.
O, czy to twoje zwłoki tutaj <laughs> leżą?
Mam nadzieję, że jeszcze nie. No, nie blokuj się. Chwila ciszy, bez stresującej muzy. Obyśmy się nie zgubili.
W jaskini jesteś? O!
Ja mam sobie zapałki zapalać?
Teraz pytanie, czy jest...
E!
I gotta get out of here.
O ty! <laughs> O ty żmijo jedna! <laughs> Ej!
Czy ja stąd... Czy ja stąd wyjdę?
That's not an animal.
Jest stres? Jest, jest lekki stres, ale nie powinien tracić chyba zdrowia?
Ja stresu nie mam, bo, bo znaki stawiasz. <laughs> Teraz żałuję, że tą flarę odpaliłam.
If this is a nightmare, I want to wake up.
Nie, Mackenzie, nie obudzisz się już z tego.
Ty wiesz, jaki jest problem?
No.
Że tu jest strasznie ciemno.
No i nic nie możesz zrobić.
A horror movie.
Ja właśnie nie mogę nic, no nie?
No.
O, to
Wnętrza, wnętrza są trochę niedopracowane. Ale powiem ci, jak weszłaś do środka, to jest niezły horror.
<laughs> Po co ten znak stawiałeś?
<laughs>
<laughs>
No.
Dobra, nie odpalam zapałek, bo mam jeszcze tylko dziewięć.
No.
Dobra, gdzie my wyjdziemy?
Już wiem, po co dać mi tą flarę,
<laughs>
którą straciłam.
Problem będzie, że ciula widać na tej mapie. No jest strasznie.
O.
Ale jest chwila wytchnienia. <laughs>
Ja nie mogę. To jakiś horror jest, naprawdę.
Okej, drodzy widzowie, spróbujemy się. Jeżeli wszystko, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z myślą, to jeszcze się nam uda odkuć z tego.
Odnaleźć. <laughs> Osiem zapałek. Ja nie mogę, jak tu ciemno jest.
<laughs> Ile jeszcze paska ci zostało?
Czego? Jakiego paska?
Masz pasek tego, że jesteś zablokowana, czy nie?
Nie, już mogę się ruszać.
O cholera.
<laughs> Ale inny problem tu nastał. Ja tu nic nie widzę, to jest tak ciemno.
No to ja nic nie będę mówił.
Mam jeszcze sześć zapałek tylko.
Ciekawe teraz, czy mi pozwoli zrobić to.
Dobra.
O nie.
Czas się naprawić.
No, żeby Dark Walker w ciemności nie widział.
No, to też powinni.
Gdzieś po ścianach coś idzie, ale... Ja no. Pięć zapałek.
Bóle wyliczy, wyleczymy. O, ulga. Co z tego, jak dwadzieścia jeden minut zostało i mnie mgła zabije. Jak tam ciuszki? sześć do cztery, odczuwalna no siedem.
Can't feel my hands.
Ciekawe, czy się uda coś zrobić. Oj. Zła muzyka gra, wyszłaś znowu?
Z jaskini?
Hmm?
Czy ja z jaskini kiedykolwiek wyjdę, słuchaj, tego w ogóle nikt nie wie. No bo jest tak ciemno, że ja nic nie widzę.
Aha. Serio? Utknęłaś bez źródła światła?
A jak?
No co ty? No to co?
No a czym, a czym mam zapalić?
A bedrollem używasz sobie jako ten? Jako sonar?
No, uży... no właśnie teraz używam bedrola.
<laughs>
<laughs> Dlatego mnie to tak bawi. <laughs>
O kurde, to ja się czuję już mega zrelaksowany.
Turned out pretty well.
To jest taka przednia zabawa.
To my sobie...
Lepsze niż bierki.
My tu sobie pojemy, co się będę stresował.
<laughs>
W zasadzie przepiję te ciężkie rzeczy.
Ja pier... A się przestraszyłam, sorry, ale w ogóle tu zwłoki leżą.
<laughs>
<laughs> Czekaj, czekaj. A ona ma chyba pochodnie. Jezu! Jest!
O nie. Będę zaraz wyjdzie.
O ja! Nie! <laughs> Przecież ja już nie mam zapałki.
<laughs> Nawet flary, nic?
Nie, a skąd mogłam wiedzieć, że to taka sytuacja? No. No one... No. Może zapałkę? Nie?
<laughs>
Dobra, ale chyba idę w dobrym kierunku. No.
O, o. Słyszę. Mam kolegę chyba tutaj.
Ale łosia?
Tak.
Niedźwiedzia?
Oj, złości się na mnie. No nie, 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 nie.
Już sobie sto... O nie!
Co się stało?
Mu!
Ale gonicie, czy co? <laughs>
Podpaliłem dziada. Ty! Powaliłem go!
No, ten się świetnie tam bawi.
Jeszcze się kopci.
Ja się duszę od mgły. <laughs> Co to ma być w ogóle?
Eee, co to za Dark Walker popierdziółka? Eee.
Co to za dźwięk był? Dobra, ja się naprawdę boję sama siebie.
<laughs>
To jakieś dziwne dźwięki są.
O, mógłbym wziąć sobie na pamiątkę.
Te zwłoki na pewno tam wstały. Już nie wiem, czy to ściana, czy to... Co to jest?
No to nie wiem, czy ci się to uda. Możemy to nazwać już odcinkiem i tak zakończyć i, i zgodzić się, że wygrał gracz tym razem.
O, jaki mądry.
A, wyj- a wyjdziesz stamtąd? Nie miało, nie miało puszczę T W M?
<laughs>
Co będzie za jakieś trzydzieści sekund?
Nie, nie. <laughs> O nie. Nie, w ogóle ja już chyba się pogubiłam totalnie.
Dobra, to było dobre. Ja myślę, że nie ma sensu tego na-, sztucznie przeciągać. Myślę, że epizod jest dość ciekawy. Myślę, że tą nutą możemy zakończyć ten mecz.
Tak, tak zróbmy.
I zgódźmy się, że właśnie, proszę bardzo, proszę Państwa, ładuje się właśnie nowy region.
Dobra, zgódźmy się.
Gracz uciekł. Dobra.
Dark Walker dalej siedzi w jaskini. <laughs>
<laughs> Przepalił wszystkie zapałki i źródła światła. <laughs> Dobra, Ewa, dzięki Ci wielkie. Mam nadzieję, że się Wam podobało, drodzy widzowie. Jeśli tak, wiecie co czynić. I do zobaczenia w następnym odcinku. Ewa będzie próbowała znowu mnie dorwać. Trzymajcie się, hej, hej!
Pa!